Dopuszczania do głosu przeciwników, to pani jeszcze nie widziała nawet za komuny.
Niemniej się stało.
No, co się stało, ale, ale ja nie wierzę w większość, ja nie jestem demokratą, jak pani powie, więc, więc, więc mnie tam, czy to większość czy mniejszość mnie nie interesuje.
I jest.
Ja wiem jedno. Prezydent ma w konstytucji napisane, ma dbać o suwerenność państwa. Otóż z całą pewnością już sam Anschluss do Wspólnoty Europejskiej był ograniczeniem suwerenności, a na pewno wejście do Unii pierwszego grudnia ubiegłego roku było yy, z całkowitą likwidacją suwerenności. Prezydent musi pójść do więzienia I, za, zdra za zdradę stanu. Niech pani się nie śmieje. Bo chwileczkę, bez jasno.
Znaczy pana... Tak?
Ja jestem prawnikiem, z, z starej daty, tutaj mówię jak prawnik. Jeżeli prezydent ma to napisane w konstytucji, że ma dbać o suwerenność, to to znaczy, że jeżeli nawet lud większością głosu coś uchwali, to on ma położyć weto. Ma taki obowiązek. Oczywiście Sejm może to jego weto, weto obalić, ale on ma obowiązek zawetować.
Czy ja bym, e, ja bym może z mniejszym zapałem e, sadzała wszystkich do więzienia, ale rzeczywiście coś jest na rzeczy, że e, politycy za łamanie prawa w ogóle nie ponoszą konsekwencji, nawet jeśli kodeks to przewiduje, tak?
Nie, ja po prostu prawa chcę przestrzegać. W ogóle, oczywiście. Oczywiście.
Jest Trybunał Stanu, który jest martwą instytucją i nikt nigdy przed nim nie stanął skutecznie. No, stanął pan Wąsacz, inni politycy, ale zawsze ich zwalniano.
Tak.
To jest de facto martwa instytucja i zastanawiam się, czy nie ma tu czegoś w rodzaju solidarności, że my cię nie wsadzimy, bo jak my cię wsadzimy, to potem jak wasza partia będzie, jak S L D wsadzi polityka z PiSu, to potem jak PiS będzie rządzić, to wsadzi polityków z S L D.
Ale, ale proszę panią, dokładnie tak, zawarto.
I takie jest moratorium właśnie.
Umowa, umowa przy okrągłym stole zawarta się w Magdalence. Okrągły stół to był, ten, to, to, był, to był teatr. W Magdalence zawarta umowa była jasna. Prawda? My rządzimy, raz rządzicie my, raz wy, raz my, raz wy, raz my, raz wy. Wiadomo, że będziemy rządzić źle, to potem, potem wy wygracie, wy będziecie rządzić źle, to my wygramy. Koryto ma czekać na tego, kto, kto wygra wybory i koniec. I to jest umowa zawarta w Magdalence. Bardzo, bardzo sprawna i jest dotrzymana do dzisiaj.
I dlatego pan e, sądzi pan o okrągłym stole, to co pan sądzi, to poszedł pan na Marsz Narodowców. Strasznie się zdziwiłam, jak pana tam zobaczyłam.
Tak, jak, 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 jak chcę pani powiedzieć, że pan Lis w takiej książce Konfrontacja chyba się nazywała, wyraźnie powiedział, że w Magdalence warto jedną umowę. Prawica w Polsce nigdy nie będzie dopuszczana do władzy.
No ale teraz ludzie głosują, więc jeżeli wybory nie są fałszowane, e, <laughs> no to, to nie ma czegoś takiego jak dopuszczanie.
Ale no, no, no ile? trzy procent dostajemy. Ale, to, ale, ale się nie, jak, jak, się nie, jak, jak się nie dopuści do telewizji, jak nie ma pieniędzy, jak nie ma pieniędzy, jak, jak nie ma pieniędzy, nie ma telewizji, nie ma radia, no to jak można wygrać wybory? Bez, bez kryzysu zasadniczego. No, nie można.
Czyli trochę to pachnie prezesem Kaczyńskim.
No to jest Lech Kaczyński, bo Jarek nie, ale pan świętej pamięci Lech Kaczyński był w Magdalence.
Czyli co? Też zdrajca.
Podpisał to porozumienie. Oczywiście, że tak. I, pod, i podpisał, i podpisał, i podpisał porozumienie, podpisał traktat lizboński.
A posługiwałby się pan w, e, a posługiwałby się pan, um, określając polityków w ogóle kategorią zdrady. Nawet myślę o tym, co mówi Jarosław Kaczyński, że on ten zdradził, tamten zdradził, szafuje tymi zdradami na prawo i na lewo.
Mi się wydaje, że wielce czcigodny Jarosław Kaczyński szafuje tym słowem nadmiernie. Tak samo zbrodnia komunistyczna jest nadużywana, prawda? No, słyszałem nawet, że, że ten zabicie tego, zastrzelenie tego działacza tam PiSu w, w Łodzi, no to jest zbrodnia komunistyczna. No to już trzeba...
Chyba pan Ziobro chciał to pod ludobójstwo jakoś tam podciągnąć.
No nie, albo ludobójstwo, no to, to, to po prostu śmieszne. Ci, ci ludzie kompromitują się zupełnie i dlatego niestety PiS schodzi na pisy, na psy chciałem powiedzieć, i napisy wchodzi i, i, i przykro patrzeć na to, bo, bo jednak ja, ja Jarosława Kaczyńskiego bardzo, bardzo wysoko ceniłem.
Napisy.
To jest polityk i umiarkowany, i konserwatywny, dużo wie.
Znaczy był chyba umiarkowany, bo w tej chwili to jest nieumiarkowany.
Dużo wie, no właśnie, w tej chwili, w tej chwili niestety po tej katastrofie jakaś tama się zerwała, coś się stało i ja się panicznie boję, że PiS wpadnie w ręce pana Ziobry właśnie i to będzie, no,
Ale to chyba dobrze, bo wtedy się rozleci szybko.
nie wiem, czy się rozleci właśnie, obawiam się, że nie. Pan Ziobro jest politykiem zdolnym, umie ludzi, bo polityka, wie pani, jak mówił tutaj Otto von Bismarck, nie należy patrzeć, jak się robi kiełbasa, jak się robi politykę. Ten człowiek umie ludzi szantażować, umie, umie w ten sposób mobilizować ludzi, ludzi do walki, umie przekupić. To jest taki Himmler, to nie jest Hitler, to jest Himmler. Jak, jak, jak jeszcze trafi na swojego Hitlera, <laughs> no to jak się, jak się, jak trafi na swojego Hitlera, to to jeszcze, bo Kaczyński taki nie jest.
Aż tak dobrze nie znam kulisów jego działania.
Kaczyński to jest człowiek starszy, starej daty, to jest polityk, który nie, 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 nie zrobi tego, co Hitler.
Znaczy może za starej. A co z ugrupowaniem pani Kluzik-Rostkowskiej a propos tego?
Kaczyński absolutnie nie. Nie ma o czym mówić w ogóle.
Nie sądzi pan, że...
Aż to zero kompletnie.
E, ale co, pani Kluzik-Rostkowska?
Znaczy, znaczy widać, że bezpieka ją, ją foruje na wszelkie, na wszelkie...
Jaka bezpieka?
No, a kto rządzi Polską?
Jestem przerażona.
No bezpieka. A kto rządzi Polską? Kto, przepraszam, ja mam takie, do pani takie pytanie.
Błagam, no jaka bezpieka rządzi Polską?
Ja, to ja mam do pani takie pytanie. Kto decydował o tym, kto usiądzie przy okrągłym stole jako opozycja? Kto, kto, kto personalnie mianował?
No ale to wtedy okrągły stół to w ogóle było co innego.
Kto zapraszał po imieniu ludzi do, jako opozycję?
No ale panie Januszu, jeśli mogę tak powiedzieć, no komuniści, tak?
Kto? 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 Można? Kto? Pan generał Czesław Kiszczak personalnie.
Ale teraz bezpieka, Kluzik-Rostkowska, no błagam.
Niech pani się nie dziwi, że wszyscy... Oczywiście. Nie, ja tylko mówię, że ona ją foruje, ja nie mówię, że ona jest bezpieczna, ona jest za głupia. Ale, ale, ale nie, nie, nie.
No to ja już w tej chwili w ogóle straciłam rozeznanie, o co panu chodzi, naprawdę.
Oni to robią po to, oni robią to po to, żeby uszkodzić PiSowi. Natomiast pani Kliszczak nie ma żadnej szansy, żadnej szansy w wyborach.
A nie wydaje się panu, że to mądra kobieta? Że jak mówi, to mówi merytorycznie, mówi rozsądnie.
Miałem, miałem, mia, miałem, miałem przyjemność słyszeć, jak ona mówi.
No i co?
Kompletnie, kompletnie nie, nie rozumiem, co sama mówi. No, mogę pani dać przykłady, teraz, teraz, teraz nie, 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 nie wyczepię z rękawa, nie, bo, nie, bo ja się tą panią w ogóle nie zajmowałem.
Reszta tych posłów, no obserwuje pan ich w polityce.
To, to jest polityk, tam jest, tam jest jedyny, tam jest jedyny człowiek, yy, to jest pan, pan Poncyliusz, ma dość dobre, dość dobre, dobre poglądy.
Michał Kamiński, Paweł Kowal, Paweł Poncyliusz.
Yy, pana Kowala w ogóle nie znam, nie wiem, kto to jest, także, także nie.
No ja przyznam, że odnoszę wrażenie, że pani Kluzik-Rostkowska to jest baba z charakterem. Przepraszam, że mówię baba, ale kobieta charakterna i wydaje mi się, że radzi sobie skutecznie, a to w polityce jest ważne, bo można mieć rację i być nieskutecznym.
Charakter, charakter może mieć. Charakter może mieć, ja nie wiem.
A,
Możliwe, charakter może mieć, oczywiście, że tak. Natomiast no, oleju w głowie to nie ma z całą pewnością.
a co pan robił? Bo nie odpowiedział mi pan w końcu na pytanie na tym Marszu Niepodległości.
Yy, szedłem, yy, szedłem. Bo wie pani, ja mam prostą, prostą regułę. Jeżeli Gazeta Wyborcza kogoś atakuje, tam, tak.
Jak był pan na marszu, to pan szedł, no w sumie logiczne, <laughs> tak.
Jeżeli maszerowałem.
Nie stał pan.
Jeżeli, no czasami stałem. Jeżeli, ja mam prostą regułę, jeżeli Gazeta Wyborcza kogoś atakuje, to trzeba to poprzeć.
Ale to bez sensu.
Nie, to nie jest bez sensu.
No to taka reguła, że ktoś coś robi, a wie pan, że zgodnie z y, dobrą zasadą y, schopenhauerowskiej erystyki, to to, że y, głupiec jest głupcem, to nie oznacza, że y, zawsze nie ma racji. Czasami jest tak, że ktoś, kogo pan, ja nie twierdzę, że Gazeta Wyborcza to głupiec, ale pan tak uważa, ale nawet jeśli pan tak uważa, to nie znaczy, że nie zawsze Gazeta Wyborcza nie ma racji.
I dlatego... O nie, Gazeta, Gazeta, Gazeta Wyborcza nie jest głupcem, to są, to są ludzie, ludzie wysokiej klasy intelektualnej.
To tak nie działa.
Natomiast przeciwnie, o narodowcach się mówi, że, to, że, on, że, że, że są duraki. Otóż właśnie to, to, co pani powiedziała. To, że oni tacy są, to nie znaczy, że nie mają racji. Dokładnie to, co, to, co pani powiedziała.
A w czym oni mają rację? Bo ja nie jestem nawet pewna, czy ci ludzie mają jakieś idee narodowe, czy oni szukają okazji do zadymy, bo ja to tak raczej odbieram.
Ja pani powiem, ci ludzie, nie, nie. Ci ludzie, tam, tam nie było żadnej zadymy, oni byli bardzo zdyscyplinowani, absolutnie nie było żadnej zadymy.
Ale w tamtym roku były, dwa lata temu były.
A, to, ja, a ja nie wiem, co było w tamtym roku, nie mam zielonego pojęcia, w tym roku mnie tam nie było.
Ale chodzi mi o to, że idąc w tym roku nie mógł pan wiedzieć, że nie będzie zadymy, bo zawsze była.
A, a skąd ja mogę? Ja, ja w ogóle nawet nie wiem, że w zeszłym roku był jakiś, był jakiś marsz narodowców, pierwszy raz słyszę. Natomiast, znaczy już słyszałem o tym, ale to potem. Natomiast ja pani powiem, ci ludzie wiedzą jedno, jest źle. I to oni widzą. Yy, mają różne recepty. Tam się na pewno, tam się, tam się, tam się, tam się na pewno trafią i narodowi socjaliści.
Najczęściej nieźle odjechane, delikatnie mówiąc.
A było to zwalczane. Ja słyszałem nawet, nawet narodowy kapitalizm, narodowy radykalizm.
No właśnie. I pan i narodowi socjaliści.
Nie, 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 nie.
To daje pan kłam swoim poglądom. Nie.
Jak tam się raz podobno, ja czytałem sprawozdanie w Gazecie Wyborczej właśnie, jak tam się raz ktoś wrzasnął, że ja jestem narodowym socjalistą, to go natychmiast zakrzyczano. Więc, także bardzo jest dobrze, że, bo przecież klasycy, klasyczni ekonomiści endeccy, przedwojenni, profesor Taylor, profesor Rybarski, yy, no, Adam Heidel, to wszystko byli liberałowie.
To jest pan jakimś w ogóle... A nie jest pan przypadkiem, bo dla mnie trochę pan jest takim genetycznie zmutowanym przypadkiem narodowego liberała. Ja o takim gatunku nie słyszałam jak narodowy liberał.
No, jak to? No właśnie, no właśnie wszyscy, wszyscy ekonomiści przedwojenni, endeccy, narodowo-demokratyczni, to byli liberałowie.
Może za mało czytam rzeczywiście. Ja wiem, że idea liberalna jest oparta na wartościach chrześcijańskich i tak dalej, ale wartości chrześcijańskie to jedno, a chodzenie z ludźmi, którzy, nie wiem, rok temu nieśli transparenty do gejów i lesbijek, zrobimy z wami to, co Hitler z Żydami, no to chyba jest przesada, co?
Wszyscy. Ale, ale to nie ma nic, ale to nie ma nic wspólnego z chrześcijaństwem. Ja, ja, ja pani coś powiem. Yy, ja nie, nie, ja, ja nie nawołuję, żeby to robić, natomiast zapewniam państwa, że to jest nieuniknione. Dalsze forowanie, bezczelne rozpychanie się tych tak zwanych pfu, gejów, bo ja do homosiów nie mam nic.
Czemu tfu gejów?
Nie. Odróżnijmy, odróżnijmy dwie rzeczy. Odróżnijmy homosia, to jest człowiek, który ma takie inne upodobania seksualne. On nie robi żadnych demonstracji. Zwolennicy miłości oralnej, ani analnej nie chodzą po ulicach, prawda, i nie robią pochodów. To, to jest, homoś jest i nikt do niego nie ma pretensji. Natomiast pfu, gej, który kojarzy się wyłącznie ze słowem na G, to jest człowiek, który przybył za granicę, on w ogóle nie musi być homosiem.
Bardzo wielu ludzi udaje, że są, że są półgejami za pieniądze z Brukseli. Jego celem jest rozbicie społeczeństwa.
Czyli co, że demonstrują poglądy, których nie mają, żeby zarabiać pieniądze, tak?
Tak, tak. No, a, a no i powiem na przykład, a, a grupa tatu, tatułki z Rosji, te, te dwie panienki, udawały, lesbi, udawały lesbijki, a wcale nimi nie były, bo to jest modne i to, to się opłacało.
Dwie dziewczyny, które się całowały, tak? Pamiętam. Ale wie pan, w showbiznesie zawsze to, co kontrowersyjne, napędza reklamę.
No więc, no więc, no więc, no tak.
No tak się dwie dziewczyny pocałują, ja bym się tu spisków nie doszukiwała, no to sobie reklamę zrobią.
No więc, ja nie, ja, ja nie mówię o spisku, ja nie mówię o żadnym spisku, ja tylko, ja tylko mówię, że
No. Sama bym się pocałowała z dziewczyną, jakbym wiedziała, że będę miała dzięki temu milionową widownię, no błagam.
no więc, no i no więc, no więc właśnie, ja, ja nie mówię o spisku, ja mówię, że, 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 że część tych tfu, gejów udaje, że są homosiami, bo to się opłaca.
I nie jest to gejowski spisek, tak? No dobrze, ale są obywatelami, wedle pana liberalnej filozofii płacą podatki. No to dlaczego nie mają mieć takich samych praw jak inni ludzie, którzy płacą podatki?
Ale, ale nie, nie, no mają prawa, nie, a, a jakich praw nie mają?
No jak się mówią, że w szpitalach mają problemy, że, że nie mogą dziedziczyć po sobie, tak jak mieszka razem dwóch gejów, jeden umrze, jeżeli nie...
Jak to nie mogą? Nie, jak, jak to nie mogą? Nie, jak to nie mogą? Nie, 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 nie.
Nie, no ja wiem, że można sporządzić testament, iść do notariusza i tak dalej, no ale małżonkowie nie muszą, tak, bo automatycznie małżonek po małżonku dziedziczy.
Oczywiście.
No to oni by też tak chcieli, że z automatu, żeby...
No ale... Ale dlaczego? To nie założą spółkę cywilną Kowalskiej z Wiśniewskim.
żeby...
Ta, tę, tę spółkę mogą nawet nazwać Małżeństwo Kowalskiego z Wiśniewskim. Taka nazwa może być. Mogą nawet, ma, nawet mogę, mogę powiedzieć, nawet mogę powiedzieć, że takie małżeństwo może, że, że w statucie spółki może być powiedziane, że wchodzi w życie po wymianie obrączek.
Podpowiada pan dobry sposób. <laughs> Wydaje mi się, że ktoś skorzysta.
No, można, można to napisać.
Dobra, krótko, bo niestety czas nam się kończy, jak zwykle na rozmowie z panem szybko minął. Generał Jaruzelski w Radzie Bezpieczeństwa Narodowego jako doradca prezydenta Komorowskiego.
Nie, no to, to, ta sprawa jest zupełnie jasna. Pan, jego ekscelencja prezydent Komorowski to zrobił celowo po to, to jest prowokacja, po to, żeby odwracać uwagę ludzi od y, sy, sytuacji zusu, długu publicznego i tak dalej. To jest typowy czerwony śledź.
Czyli co, umawia się z rządem i robi za odwracacza uwagi, pana zdaniem?
Robi... Tak, tak. I, a, a Jarek Kaczyński jak głupi ten, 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 ten połknął od razu. Przecież guzik i Kaczyński już szczeka, prawda? I, i ten. To jest...
Ale Jarosław Kaczyński jest geniuszem, to niemożliwe, żeby ktoś go zmanipulował.
Yy, możliwe, że on jest, możliwe, że on jest również w spisku.
Wielu tak twierdzi.
Ale myślę, że nie. Myślę, że w tym przypadku zadziałał spontanicznie.
Zrozumiałam, że powiedział że pan, że możliwe, że Bóg jest również z PiSu. Przez chwilę się przeraziłam.
Nie sądzę. Nie sądzę.
<laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę. Pan Janusz Korwin-Mikke, prezes Wolności i Praworządności, to był państwa i mój gość. A my jutro widzimy się w Gilotynie, proszę państwa. Zapraszam, dwudziesta pierwsza czterdzieści.
Mijamy ich i idziemy dalej. Mijamy ludzi toksycznych, którzy nawet to świeżo zasadzone drzewko potrafili wysuszyć i doprowadzić do skarbowania, skarbowacienia.